Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Za chwilę zobaczycie ostatni odcinek szóstej serii Lost Idiots.
Ostatni?
Ostatni. To już jest koniec. To jest najdłuższy czas nagrywania odcinka, jaki kiedykolwiek w Lost Idiots chyba był. Chyba 2 miesiące myśmy go nagrywali.
Nie, był większy chyba.
Skrupulatnie. Nie wiem, ale ten odcinek nagrywaliśmy dzień w dzień przez 2 miesiące. Każdy z nas dostał kamerę i tylko jedna osoba zwaliła sprawę.
Spadaj!
I lost control. I lost control.
Plewie, nie? A dlaczego plewimy, myślicie sobie, takie oto dziwne miejsce? Bo jest to nasza nowa studio Lost Idiots.
Jak sił.
Nasza nowa miejscówka, w którym prawie każdym odcinku będziemy pokazywać wam i opowiadać o naszych zabawach, wygłupach.
I upadek.
Tak, no i jak już mówiłem wcześniej, czas na nasze wakacyjne zabawy i teraz każdy z nas będzie miał swój oddzielny filmik oprócz...
Każdy?
Oprócz... A. Dobra.
Dobra, już wiem, że dostanę wpierdolę takim jeszcze.
No to zaczynamy, no! Bawimy się. A więc witam Państwa z jakiejś tam wsi. Jaka to jest wieś? Jakaś księżniczka nieduża. Jezu! To jest Lost Idiots wakacyjne w drodze, bo się kipnę! Z tego, proszę Państwa, się nie spodziewałem. Jakieś pieprzone krzoki na mnie wlatują. I oto, proszę Państwa, co cię może spotkać na wsi? Ja lubię wsie. Nie słychać, bo tutaj jest, może to widać w moich włosach, okropny wiatr. To, proszę Państwa, jest opola. Samo się chwieje. Ale fajny widok. Państwa, zgubiliśmy się na wsi w polu. Ale tam jest droga i się znaleźliśmy. A ja jadę na największym gracie, jaki może istnieć. Mogłaś jechać tam. Tędy. A więc jedziemy z telefonem w ręku, a tam jest jakaś, nie wiem czy duża, czy mała górka, ale pojadę nią. Hum.
Uwaga! Ten oto nie mój rower wylądował na przeciwległym płacie. Dobra, jedziesz! Wbił mi się w jaja i legnął się. Ach ty, gracie. Pędź! Niczym wiatr! Pokażemy wszystkim widzom, jak się wchodzi na siano.
Pokażemy.
Ja pokażę. Kręcisz?
No kręcę. Przyjechał mieszczuch z miasta i podnieca się sianem.
Ach. To już mieszkać. A tak się chodzi z siana. Trochę gorzej i się bardziej zlepszonym. Hard as a rock.
Oto list księża wielkiego.
I tak to wytnę. Uwaga, kaszkiet, uwaga, kaszkiet, uwaga, kaszkiet, uwaga, kaszkiet. Uwaga, kaszkiet, witam Państwa, to jest Uwaga Kaszkiet i nasz ostatni odcinek. Witam Państwa w naszym nowym studium. A dzisiaj w naszym odcinku przetestujemy moje glany i sprawdzimy, czy da się rozwalić. Jak idzie rozwalić glany, no? Moja kochana klasa.
Czekaj, ja spróbuję.
Trzymajcie kciuki.
Ła!
Ja stoję cały czas prosto. Tym razem postaram się połamać to drzewo moimi glanami.
To fail.
Da się, da radę.
Je!
O! Połamane, proszę bardzo. Glany są niezniszczalne i nic ich nie pokona.
Nie, wiesz jak to musisz zrobić? Nie, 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 nie.
Czekaj, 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 czekaj.
Ała. O kurwa.
Do się.
Jebany chuj.
No, mogę skakać? Kopać? Nic. Robię wszystko w tych glanach. O, ups. Kopłem je. To są niezniszczalne buty. Pokazałem Państwu, że buty typu glany są niezniszczalne. Szczególnie kupujcie szarki. Nie stele, nie inne szarki są najlepsze i niezniszczalne. Dziękuję. To było Uwaga Kaszkiet. Uwaga, kaszkiet, uwaga, kaszkiet, uwaga, kaszkiet, uwaga, kaszkiet. Lost Idiots. Lost Idiots!
Ała! Adam, a ty gdzie byłeś na wakacjach?
Ja byłem w Borach Tucholskich.
I masz jakiś filmik?
Tak, skakałem sobie salta do wody. Nie, robiłem, o. Skakałem to trochę bez sensu.
No to pokazujemy, no, proszę, oddajemy głos.
It's 99 revolutions tonight. 99 revolutions tonight. 99 revolutions tonight. 99 revolutions tonight.
No żebyś ty się nie zarwał, bo ty może nie mieć siły.
O Jezu, Jezu, zaraz bez siły. No.
Chyba nie wyda.
O Jezu! Ała! O, o Jezu! Ała! O, ała!
To trochę dziwnie wyglądało, nie?
Ej, zaciągnij się.
Przez niekompetencję tej osoby.
O, nie, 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 tam. Pokaż, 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 pokaż. Do góry.
Widzicie to? Rozjebaliśmy tą deskę. Z wybuchami.
No.
Tu było wszystko.
A ty co?
Jak w Hollywoodzie tu było. A ona tego nie nakręciła.
No.
Wow!
No. Jeszcze raz.
Czek.
Jest! Hardkorowa akcja z nią. Brawa dla tej dziewczyny.
No! I to były takie tylko lekkie ścinki, nie? W naszym nowym studiu. Zabawa jest!
I w tym oto odcinku
Nie ucierpiał żaden glan.
ale moje palce ucierpiały. Nie wiem z czego.
I buty. I stopy znaczy się.
To bardziej moje ucierpiały.
No twoje, twoje.
Dobrze. Kuźwa.
Zjebałeś sobie.
Nie, było mi się szkło z tego. Ała i krwawie.
Szybko! Do domu!
Mam chusteczkę. Widzicie państwo, to jest pierwszy raz, kiedy mamy chusteczkę.
No, pierwszy raz, kurwa.
No, to co?
Ale jak ktoś miał rozcięte kolano i ręka, to nie było chusteczki. No kurwa, trzeba zrobić opaska uciskowo ze skarpety.
Dokładnie. No.
A żeby wam to urozmaicić, to pokażemy tę scenę.
Możemy.
Opaska uciskowa ze skarpety.
Tylko dla was. Proszę.
To, co pomogło Hammondowi, to jego własna chusteczka na krwawionym kolanie Hammonda.
<laughs> A teraz czas na nasze końcowo-sezonowe good luck.
I good night.
To jemy powiedzieć.
To obojętnie, to zawsze jest na zmianę chyba, nie? Chcesz się bić?
Do widzenia.
Albo nie, bo ty masz glany.
<laughs> Wracamy w połowie października. Pa.
We're all crazy, you're all crazy now. Oh, we're so crazy, you've all gone insane. Lost control.
Bo tu takie pum, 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 pum. Subskrybujcie, subskrybujcie Lost Idiots, Lost Idiots. Jakoś to tam znajdziecie pod filmem, będzie to. Przy piątkę.